Głos kukułki w cichym lesie, a kukułeczki echo niesie. Żyj nam długo, żyj nam długo, żyj nam długo, żyj. Głos kukułki w cichym lesie, a kukułeczki echo niesie. Żyj nam długo, żyj nam długo, żyj nam długo nam. Chcesz wiedzieć, ile żyć będziesz? Kukułki będę pytała. Na trawie sobie usiądę, kukułki będę słuchała. Do stu lat narachowałam, a kukułeczka wciąż kukała. Żyj nam długo, żyj nam długo, żyj nam długo, żyj. Powtarzamy wszyscy. Do stu lat narachowałam, a kukułeczka wciąż kukała. Żyj nam długo, żyj nam długo, żyj nam długo nam.